Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka. Dzisiaj na stole mamy Rats of Wistar od Cranio e, Creation Games. No i e, jest to gra, w której to będziemy dowodzić naszą mysią e, rodziną. E, ogólnie historia jest taka, że tam jest jakiś instytut w Wistarze, nie wiem, nie kojarzę, nie wnikam, no w każdym razie te e, myszy stamtąd chcą się wydostać, budują jakieś tam swoje laboratoria, jakieś swoje bazy. No i będziemy mieli pięć rund na to, żeby wykazać, że my jako starszyzna naszej rodziny jesteśmy najlepsi, żeby wyprowadzić tam, poprowadzić wszystkie myszy. No i co? No i zaczynamy od tego, że tutaj na planszetce mamy wszystkie te pola zajęte łóżkami, na tym są myszy, mamy dwie dostępne na dzień dobry, no i mamy takich trzech naszych szefuniów. No i tych szefuniów będziemy rozkładać tu po tym kole, on co runda, rund mamy pięć, będzie się tam o sześćdziesiąt stopni obracać. No i dzięki temu będziemy mieli dostęp do głównej akcji, do dodatkowych akcji, je możemy zrobić w dowolnej kolejności. No i siła tych akcji będzie zależała od tego, ile tutaj mamy myszy. No a teren jest tu podzielony na trzy części. Farma, podziemia, las. No i tak dla przykładu tam mamy wycinkę lasu, więc jeśli tam Tomek by poszedł, no to ma tam trzy swoje myszy, no to dostaje trzy drewna. Plus wykonujemy sobie tu jakąś akcję. No podobnie jest tutaj, tutaj. Tam będziemy zdobywać te drewno i kopać sobie tutaj nowe norki. Jeśli kopiemy, płacimy odpowiednio dwa metalu i ściągamy sobie. Możemy tego to zrobić tyle razy, jaką mamy siłę, czyli ile mamy tych myszy. No i to będą nasze tam punkciory na koniec. W podziemiach możemy wydobywać metal i przygotowywać łóżka. Czyli jeśli mamy puste miejsca, no to wtedy ta mysz bierze się do roboty, jest tutaj jako dostępna, a łóżko kładziemy sobie w wolnym miejscu. No i wreszcie w trzecim będziemy mogli dobierać sobie liczbę kart. Za każdego tu naszego mysza dostajemy jedną żaróweczkę. Mam tu pięć, czyli gdybym poszedł tam, to mogę sobie dobrać kart o łącznej wartości pięciu żaróweczek. Czyli mogę wziąć te podstawowe albo te zaawansowane wynalazki. Albo eksplorować. No i teraz za eksplorację będziemy mogli otwierać drzwi, poruszać się, odkrywać karty e, jakichś tam wydarzeń, zadań, albo rekrutować myszy.
I teraz do eksploracji mamy tak naprawdę drugą połowę planszy. Jak widzicie, ona się tu w poprzek, bo byśmy się w ogóle na stole nie zmieścili. Gra jest mega stołożerna. No będziemy sobie tu mogli myszą śmigać po tym domu. Normalnie mieliśmy tutaj pozamykane drzwi, więc za jeden punkt eksploracji mogę takie drzwi otworzyć, coś tam sobie za nie dostaję. Mogę kartę zadania odkryć, ale jeszcze nic tam nie zrobić, ale za odkrycie dostanę jakiś bonus. No i od teraz będziemy mogli robić zadania. Niektóre zadania trzeba zrobić najpierw, żeby móc później zrobić jakieś inne. Coś wydajemy, coś dostajemy. Za eksplorację, jeśli są jakieś myszy, no to możemy je wziąć. Oczywiście, jeśli mamy miejsce w naszej norce. No i znowu, że one tam dają jakieś przychód, jednorazowe akcje albo jakieś e, stałe. E, no i tyle, jeśli chodzi o tę eksplorację. Z akcji, które jeszcze możemy zrobić. A, przepraszam, jeszcze jest tam taka chatka alchemika. On nam daje żeton ruchu, za który możemy sobie przestawiać te myszy. No i będziemy mogli tam sobie zrobić zadanko, dostać drewno albo metal. Oprócz tego będziemy mieli też akcję zagrywania kart. Karty musimy móc opłacić po to, żeby dostać jakieś zdolności. Znowu to mogą być jakieś jednorazowe, jakieś stałe, jakieś punkty na koniec gry. Te karty należą do trzech kategorii, dają też nam jakieś zdolności. Te zdolności będą nam znowuż potrzebne właśnie do tych zadań. Jak zrobię zadanie? No to znowuż biorę sobie tutaj kosteczkę z dołu. Dzięki temu znowu dostaję jakieś bonusy, dostaję jakieś punkty. Oprócz tego to, że się rozwijamy w jakichś zdolnościach, no to też pozwala nam wykładać nasze znaczniki tutaj na kartach, za które także dostaniemy punkty. No i tak bardzo pokrótce to wszystko. Jest tu mega, mega ciasno. Gra wygląda rewelacyjnie, gra wygląda wręcz tak, chciałoby się powiedzieć, familijnie. Te graficzki, wszystko jest takie przyjemne. Na tych kartach to super, tak wszystko wygląda och i ach nad wykonaniem, a gra, no, nie zna litości. Jest tu mega ciasno, jeśli ktoś nam jakieś pole zajmie, no to pole już mamy zajęte, no to już sobie na przykład yy, nie zrobię nowych łóżek, będę musiał czekać do kolejnej rundy. Rund mamy tylko pięć. Tak naprawdę mamy trzech głównych kolesi, więc tych akcji tak naprawdę zrobimy yy, piętnaście. No, trzeba w miarę szybko sobie odblokować nowe postaci, no bo dzięki temu będziemy mogli robić akcje. Tak samo nie możemy odpuścić kart, no bo te karty jakiś tam nam powiedzmy silniczek napędzają, dzięki czemu możemy robić dodatkowe akcje, dodatkowe rzeczy. No, tak naprawdę trzeba tu bardzo ostro przemyśleć każdą akcję, no co może być trochę frustrujące, bo no czasem czujemy, że nie możemy zrobić nic, czy wręcz niewiele. Także jeśli lubicie mimo wszystko takie no większe kombinowanie, tę tak zwaną krótką kołderkę, no to tą grą warto się zainteresować, zainteresować, tym bardziej, że naprawdę wypaśnie wygląda. Rats of Wistar. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Cześć.